Dzień dobry, dzień dobry. Ja podpięta do kabla, bo mi się telefon ładuje. Witam się z Wami. Ogarnęłam się już, w sensie, wiecie, ubrałam się. Właśnie postawiłam sobie na śniadanko, kawkę zrobiłam. Chciałam Wam pokazać mój outfit dzisiejszy domowy. Uwielbiam chodzić ubrana na czarno, dziewczyny. Mam te dresy stare jak świat, już one są z Mohito. Muszę sobie zerknąć na Mohito, czy są jeszcze jakieś inne portki dresowe. Ja te akurat odkupiłam od mojej szwagierki, bo w sumie to już nie pamiętam, co ona mówiła, że wiszą na niej, czy coś takiego. W każdym razie ja je po prostu kocham, te dresy. One mają tu taki lampas. Do tego założyłam sobie bluzkę taką czarną, najzwyklejszą. Włosy, słuchajcie, wyprostowałam, dlatego że już Wam może pokażę. Włosy wyprostowałam, delikatnie podprostowałam, bo chciałam mieć po prostu dzisiaj takie bardziej gładkie, proste. I słuchajcie, użyłam, tak jak Wam ostatnio mówiłam w tym filmie z produktami ze sklepu internetowego Estyl, smarnęłam sobie troszeczkę tym włosy i dziewczyny, muszę Wam powiedzieć, że oprócz tego, że to daje termoochronę, jeżeli lubicie takie gładziutkie, naprawdę gładkie, proste, lejące włosy, jeżeli prostujecie włosy, to musicie to koniecznie spróbować, z tego względu, że włosy są tak leiste, tak błyszczące, tak milutkie, wygładzone. Jeszcze lepszy daje efekt właśnie prostowanie z tą termoochroną z seria Expert z L'Oreal. Tutaj na dole Wam napiszę w opisie i tutaj pewnie też mignie na ekranie, bo jeszcze kod rabatowy minus 10% z tego sklepu Estyl działa na moje hasło. Teraz nawet zapomniałam, jakie to było, to była chyba Kasia 10, o ile się nie mylę. Minus 10%, także możecie sobie zerknąć na jakieś tam produkty, jak szukacie czegoś do włosów. A ja tymczasem idę robić kawkę, bo się zaraz padnę. Spać mi się chce, znowu jestem niewyspana. Ale to jest tylko i wyłącznie moja wina, słuchajcie, bo ja do późna siedzę, oglądam serial.
No, dobra, idziemy pić kawę. Ale po zimie już, słuchajcie, ani śniegu, ani śladu nie ma. Zielono się zrobiło. Wieje, co prawda słońce gdzieś tam daleko za chmurami, o, ale muszę Wam powiedzieć, że jest ciepło, jest 9 stopni w porównaniu do tego, co było choćby nawet wczoraj, to jest po prostu cieplutko. Dobra, moje śniadanko. Śniadanko prezentuje się może nie za rewelacyjnie, ale słuchajcie, ja z rana, ja po prostu nie trawię jeść śniadania. <laughs> Nie lubię. No ale od dłuższego czasu już się, słuchajcie, tak, że jakby zmuszam troszeczkę, żeby cokolwiek zjeść przed wypiciem kawy. Tak, przed wypiciem kawy pasowałoby cokolwiek zjeść, więc ja sobie teraz siadam, zjem tę paróweczkę, pomidorka, odpalę sobie serial. W ogóle, dziewczyny, bardzo lubię serial. Teraz oglądam The Sweets w garniturach. Bardzo, bardzo fajny film i w ogóle, słuchajcie, ciekawostka, nie wiem, czy oglądałyście. W każdym razie gra tutaj jedną z takich głównych rol księżniczka ta od tego z Wielkiej Brytanii, Meghan jakaś tam. O, gra Rachel. O, to nie, oni akurat bohaterowie, głównie zarąbisty serial. Jak ma na imię ta księżniczka cała? Nie Harry'ego? Harry'ego chyba, nie, Harry to jest ten starszy, tego młodszego. No, także oglądam. No, Baba Jagę naklejamy, tak?
Tu będzie patrz. Tu Baba Jaga.
Tak.
Tu jest Baba Jaga.
Baba Jaga, no my z Antosią kleimy naklejki, a jak wykleimy naklejki, to będziemy kolorować, tak?
Tak.
Mama bardzo lubi kolorować, a ty lubisz?
No.
Tak?
Wszystko.
Wszystko lubisz? Okej, to dalej jedziemy z koksem. Co jest na kolejnym obrazku? Co to jest? <clears throat> Tosia, co tutaj jest? Złota rybka.
Gdzie ta lipka?
No i to
Gdzie ta lipka?
tu jest. Proszę bardzo. Naklejaj ładnie.
O, może na
Może na pleckach, chyba na brzuszku. No, naklejaj Tosiunia, bo będziemy kolorować zaraz, bo ja chcę kolorować.
Zaraz.
Zialaś ty. <coughs> Mama kaszle. Dobra, a to co to jest tu?
Pomalajane.
To jest czarnoksiężnik jakiś. To mama malowała trochę, nie? Proszę. Patrz, ma taki kolor sukienki jak ty spodenki. Taki sam kolor.
No. Dobra, słuchajcie, ja się ubieram, właśnie zakładam moje <laughs> srebrne skarpety i jadę do sklepu. Skoczyć tylko do Biedronki, zrobić zakupy, takie wiecie, spożywcze w sumie, bo mamy dzisiaj znowu gości. Przyjeżdża do nas nasza znajoma. Kopę lat się nie widziałyśmy, z córką przyjeżdża, więc dziewczyny się pobawią, a ja tymczasem uciekam do Biedronki. Jest po prostu, dziewczyny, wiosna. Jakby teraz był luty, to bym myślała, że to już jest zapowiedź wiosny, a to jest dopiero środek grudnia. Środek grudnia, dobrze mówię. Dobra, ubieram się, wskakuję, pokażę Wam się i jedziemy. No dobra, słuchajcie, ja zarzuciłam na siebie tylko tą kurtkę gigantyczną z House'a, którą kupiłam w zeszłym roku na wyprzedażach zimowych. Muszę Wam powiedzieć, że kocham tą kurtkę, ja w ogóle lubię takie oversize'owe rzeczy. Pod spodem mam właśnie tą koszulkę, ten dres, w którym byłam i będę chodzić, a na dole te moje buty, może stanę tu, z Sinsaya. Muszę tylko te podeszwy trochę wytrzeć, bo tak to jest z tymi jasnymi podeszwami. Także ja uciekam, no i jedziemy. Patrzcie, jakie piękne słońce świeci. No po prostu wiosna. Zobaczcie, jakby tak ktoś mi nie wierzył, że nudzę o drodze, jaką posiadamy, to tak wygląda droga dojazdowa, takim trochę skrótem do miasta. A ta droga dojazdowa nie skrótem do miasta wygląda tak samo. Także ludzie odwiedzający nas i znajomi odwiedzający nas w okresie jesień-zima, bądź też kurierzy, listonosze, muszą się liczyć z takim stanem drogi. Brawo, gmina. Dobra, słuchajcie, byłam w Biedronce
I to wszystko musi w tym domu robić.
i zdecydowanie za grubą kurtkę założyłam. Spociłam się jak dzika świnia. <coughs> Sorry. Mówię wam, spociłam się jak dzika świnia. Jeszcze wyjeżdżam, a tu takie, kurczę, wiecie co? Wszędzie jest po prostu natłok ludzi.
Dobra, jadę, jadę. Wszędzie jest po prostu taki natłok ludzi. A jutro niedziela handlowa, więc <clears throat> jeszcze jadę tylko, słuchajcie, do paczkomatu, bo przyszły mi dwie paczuszki, które no czekałam dla Antosi, słuchajcie, na Vinted kupiłam. Sorry za te turbulencje, ale no takie są drogi w naszej Polsce, dziury wszędzie. Zamówiłam Antosi dwa takie ciuszki świąteczne typowo, także wam pokażę, a tymczasem jedziemy dalej. Dobra, przesyłki odebrałam. Słuchajcie, są to takie małe przesyłki, bo w jednym są śpiochy, taki wielki, taki pajac świąteczny, a w drugiej jest komplecik, także przyjedziemy do domu, to je otworzymy, a ja tymczasem uciekam jeszcze kupić jakąś wędlinkę. Dziewczyny, wiecie co? W ogóle mam jeszcze taką kolejny raz rozkminę, przemyślenie. W sumie za każdym razem, jak jadę po zakupy spożywcze, mam takie przemyślenie. I no nie wiem, dziewczyny, mój rocznik przynajmniej, nie tęsknicie za czasami, kiedy mając 100 zł w portfelu szłyście i kupowałyście po prostu cały wózek zakupów spożywczych? W przeciągu tych paru dobrych, parunastu lat naprawdę tak wszystko poszło w górę, że ja jestem po prostu przerażona. No, wartość pieniądza moim zdaniem stoi w miejscu, zarobki stoją w miejscu, ale ceny wszystkie, głównie spożywki, takich rzeczy podstawowych typowo, które potrzebujemy w domu, tak wzrosły diametralnie w górę. Teraz będą turbulencje, bo wjechałyśmy z powrotem na moją ekspresówkę. No i takie mam po prostu przemyślenia już jako mama, jako żona, pani. <coughs> Śliną się zakrztusiłam. <coughs> Wiecie, jako <coughs> pani domu. Kobieta, która zajmuje się domem, gotuje, pierze, sprząta, kupuje wszystkie rzeczy potrzebne do domu. Strasznie mi brakuje tych czasów, kiedy mając 100 zł, wiecie, tak chodzi mi o to, że mając stówkę, za stówkę kupiłyście naprawdę masę rzeczy. W tym momencie ta stówka to jest nic, naprawdę nic, kompletnie nic. Wiecie, idziecie kupować do sklepu, nie kupujecie jakichś dupereli typu zachcianek, tylko takie typowo naprawdę potrzebne rzeczy, bez których no ciężko jest dzisiaj funkcjonować. No i pieniądze lecą, także trzeba oszczędzić, trzeba przyoszczędzić. Ja i tak, słuchajcie, zacisnęłam pasa, jeżeli chodzi o moje wydatki, takie typowo moje, jakieś tam zachcianki, pierdoły i tak dalej, bo wiecie, już mając dzieci, no to już też inaczej się na wszystko patrzy, natomiast no jestem przerażona tym po prostu, jak wszystko jest drogie.
No, dojeżdżam do domu, pokażę Wam te rzeczy, które zamówiłam dla Antosi. I podejrzewam, że dzisiaj jeszcze prędzej zakończę tego vlogmasa. Patrzcie, jak słońce świeci. Po prostu istnie jest jak wiosna. Będzie z 15 stopni chyba. O, coś tam mi drogę przyblokowali? No, dobra, jadę. No dobra, słuchajcie, kupiłam jej na Vinted, odkupiłam takiego pajaca do spania. O, typowo świątecznego. On jest na styk, to jest tak na teraz, tak jak mówię, bo na przyszły rok to na pewno będzie za małe. I tak po domku taki komplecik. O, bluzeczka i geterki do tego. Widzę, że geterki są troszkę na kolanach wytarte, ale to tak mówię tutaj po domu, tak żeby świątecznie troszkę wyglądała, także fajne, bardzo mi się podoba. Kupiłam jeszcze, słuchajcie, ten Ariel w Biedronce ciepłe jabłko z cynamonem. Bardzo lubię ten zapach na zimę. W zeszłym roku też kupowałam, także zaraz podpinam. A tu w łazience mamy takie tabliczkę, którą swego czasu kiedyś, kiedyś, kiedyś kupowałam właśnie w Biedronce. To jest takie lusterko, sztuczny storczyk i tu będzie ulatniał się w łazience zapach właśnie słodkie jabłko i cynamon. I w ogóle tu jeszcze Wam chciałam coś pokazać, słuchajcie, bo testuję ponownie, właśnie wróciłam od jakiegoś czasu w sumie te produkty Phytopari i muszę Wam powiedzieć tak, że byłam do nich trochę tak sceptycznie nastawiona. Dałam im kolejną, kolejną, kolejną szansę i stwierdzam, że jest to produkt naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobry, ale no jedyny minus to jest cena, bo ta seria właśnie do włosów farbowanych, czyli ta maska i ten szampon tutaj, no kosztują grube pieniądze. Dlatego ja to teraz, słuchajcie, używam bardzo, <laughs> bardzo oszczędnie, bo na pewno tego nie kupię, bo no nie każdy może sobie pozwolić, żeby od tak wydać sobie ponad stówę na maskę czy też szampon, więc używam to bardzo, bardzo oszczędnie. Ten szampon do włosów farbowanych, a ten tutaj z witaminami, to jest po prostu totalnie coś innego, dwa różniące się produkty, ale stwierdzam, że on jest też bardzo fajny. Wczoraj nie myłam właśnie głowę, jest bardzo gęsty i bardzo ładnie włosy później po nim wyglądają. Także myślę, że takie podsumowanie i filmik osobny a propos właśnie tych kosmetyków Phytopari na pewno Wam pokażę. A póki co, no to tutaj zresztą tutaj widzicie, jest moja taka półeczka, taki koszyczek właśnie do takiej bardziej profesjonalnej pielęgnacji. To tutaj. Tutaj mam jakiś, o, a ta odżywka, którą Lence myję głowę, Olaplex tu jest jeszcze płukanka różowa, która jest nieużywana. Bardzo fajny też spray do włosów o Herbal. To jest z Elfa Pharm i to jest preparat taki, słuchajcie, Do stylizacji włosów właśnie. Tutaj mam też między innymi właśnie ten korund z Lirene. On jest bardzo, bardzo fajny. Natomiast bardzo natłuszcza, co ja nie lubię w takich produktach. Maski dwie z Gliskura, które bardzo lubię i używam. Ta seria różowa jest bardzo, bardzo, bardzo fajna. Ta czarna jest <laughs> jeszcze lepsza moim zdaniem. Tutaj ma Lenka swój tonik, żel laku, który używamy. No i jak tak tu jestem, no to tutaj jest jeszcze kolejna półeczka. Tu jest właśnie taka pielęgnacyjna. O, tutaj mam te kosmetyki Laku. Uwielbiam ten zapach, kocham, czekam na balsam i mgiełkę. No i tak to tutaj wygląda. A tutaj jeszcze mam taki aloes z Forever. To jest aloes, który dostałam od Madzi i jeszcze go, słuchajcie, nie używałam. No i dodatkowo tutaj jeszcze z tej firmy Forever, nie wiem, czy ją znacie, jeśli znacie i macie jakieś opinie, to dajcie mi znaka. Pasta do zębów <laughs> aloesowa, także na razie to tutaj leży, czeka na zapas, bo ja nie jestem zwolenniczką, żeby otwierać 10 tysięcy rzeczy, 10 tysięcy produktów, wiecie, tak naraz i żeby wszystko było pootwierane. Także tu jest taka moja pielęgnacja, tutaj są takie żele, płyny, bardzo fajny ten peeling jest, uwielbiam go, kończy mi się. I też bardzo fajną serię, słuchajcie, z Lirene dla dzieci, Eco Baby. Kocham te produkty, na pewno będę je jeszcze kupować. To jest już w sumie wtedy, co dostałam, pamiętacie, co pokazywałam Wam przesyłkę od Lirene, to to są drugie już kupione, bo one są naprawdę rewelacyjne, nie uczulają, nie podrażniają, ekologiczne. I tutaj mamy naturalny płyn do kąpieli nawilżający i genialny, fenomenalny, naturalny, łagodny szampon do włosów. I słuchajcie, to jest szampon, który naprawdę raz ratuje, zwłaszcza jak dzieci mają kręcone włoski, tak jak Antosia. Ona ma w tyle główki bardzo, bardzo poharatane, że tak powiem, włosy, plączą jej się, wycierają jeszcze i ten szampon naprawdę daje sobie radę, żeby te włoski były mięciutkie i fajnie rozczesane. Także jeżeli są tu mamusie albo też dziewczyny, które mają wrażliwą skórę i potrzebują jakichś delikatnych produktów, to polecam Wam, żebyście się zainteresowały z Lirene właśnie ta seria Eco Baby, bo naprawdę jest fenomenalna. Dobra, uciekam. Teraz przyszła pora na otwarcie kalendarzy. Tosia, pokaż tu jeszcze, jaką ty masz lalę.
Popatrz.
Skąd jest ta lala?
Tak.
Od?
Mikołaja.
Od Mikołaja, no.
Gdzie ty się K-A?
Dobra, otwieramy piątkę.
Tu. Tu jest 5.
Tu jest Tosiunia 5. Otwórz. Włóż paluszka.
O, ślicznie. I wyciągamy. Czekaj, mama ci pomoże.
Co to będzie?
Proszę. No, wyciągaj, Tosia.
Co to będzie? To jest prezencik.
Jest! Lenka też ma, tak?
Takie same wszyscy.
Super. No wiem, takie same. Ale Tosia ma z Pepą, a Lenka ma z...
Jak mam ziaziu.
Minionkiem.
Pokaż tak, Lenka sobie, Tosia sobie <laughs> widzisz? Tosia sobie ziaziu zrobiła. I plasterek w żyrafę nakleiłyśmy, tak? Tosi trzeba obciąć pazurki, bo ma brudne, tak? Jak to dzieci. Także kalendarze otwarte, możemy je schować na jutro. Ja sobie usiadłam jeszcze tu troszeczkę u Antosi, bo plasterek ma naklejony i jest strasznie rozżalona, nie? No, katarek dalej nas męczy, dziewczyny. Cały czas inhalacje, smarkanie. Dobrze, że ona smarka sama noska, bo naprawdę byłoby gorzej. A dzisiaj taki leniwy dzień. W zasadzie to już nic nie będę Wam nagrywać chyba tak gadanego, tylko pokażę jeszcze mój pomysł na przepyszną sałatkę śledziową z ziemniakami. Później będę robiła właśnie, ziemniaczki ugotowałam, jajka mi się ugotowały. Jak ostygnie, <clears throat> to Wam pokażę. No i będziemy sobie dzisiaj siedzieć, będziemy czekać na gości. No i tak leci dzień. Dobra, i tutaj zmieszałam wszystkie składniki do tej sałatki, tak jak widziałyście, ziemniaki, jajka, kukurydza, ogórek kiszony, czerwona cebula, dwa duże jabłka słodkie dla kontrastu smakowego i będę doprawiała to jogurtem naturalnym. Więcej jogurtu, a łyżka majonezu. Mieszam i doprawiam tylko i wyłącznie pieprzem i pieprzem, tyle, bo śledzie są słone, ogórki są słone, więc tylko pieprz.